Cześć, witam w kolejnym odcinku Bitów Parzystości. Dzisiaj moim gościem jest Wojtek Fiksa. Powiedzmy, gdzie jesteśmy i co robimy.
Tak, jesteśmy w budynku Wydziału Mechaniczno-Technologicznego Politechniki Rzeszowskiej w Stalowej Woli, jest to wydział zamiejscowy, a jest to przede wszystkim miejsce, w którym odbywa się hackathon Spaceshield Hack. Pierwsza edycja naszego autorskiego hackathonu, który realizujemy przede wszystkim, żeby znaleźć rozwiązania dla branży Space Defense oraz Dual Use. Jest to wydarzenie, które przyciągnęło 200 uczestników, w trakcie którego już teraz mogę powiedzieć, opracowano 62 bardzo ciekawe, innowacyjne pomysły na to, w jaki sposób tu i teraz lub w bardzo krótkiej perspektywie czasu wspomóc rozwój polskiego sektora właśnie Space Defense oraz technologii podwójnego zastosowania.
Jesteśmy w bardzo dobrym momencie, dlatego że jesteśmy w miarę krótko po tym, jak zakończyło się okienko na odsyłanie prac i zaczęła się praca jurorska, mentorska, czyli tak jak już mówisz nawet o pierwszych pracach, które są. Możemy spróbować to przeciąć, czyli ty możesz powiedzieć ze swojej strony organizatorskiej, jak widzisz to, co tutaj się dzieje, a ja powiem może z mentorskiej, bo trochę rozmawiałem też z drużynami właśnie.
Tak jest. Jesteśmy właśnie na etapie oceny prac. Zespoły jurorskie podzieliły się na cztery kategorie, w których właśnie pracowali uczestnicy, czyli właśnie Space, Defense, Dual Use oraz kategoria Open, o której pewnie za chwilę kilka słów powiemy. W każdym zespole jurorskim mamy ekspertów branżowych, osoby z doświadczeniem w danej dziedzinie, a także osoby pracujące m.in. w funduszach inwestycyjnych, czy to różnych akceleratorach inkubujących pomysły, startupy. Bo to, co najważniejsze w każdym z tych projektów, to fakt, aby one znalazły jakiekolwiek odzwierciedlenie w przyszłości w takim aspekcie biznesowym. Nie chodzi nam o to, żeby tworzyć koncepcje, które pójdą do śmietnika, które po hackathonie będą zapomniane. Zależy nam przede wszystkim na tym, aby każdy z pomysłów miał też ten aspekt przedsiębiorczy, rozwojowy, inwestorski czy biznesowy. I to jest właśnie rola naszych jurorów. Teraz przeglądają wszystkie przesłane prezentacje, dodatkowo dema, które zostały przygotowane przez uczestników, sprawdzają ich przede wszystkim krytyczną taką analizę przez zespoły poczynioną, która mówi też o tym, czy cały projekt jest kompletny, sensowny, przemyślany, a także czy nie zawiera pewnych takich błędów logicznych, a przede wszystkim też, czy zespoły właśnie znalazły potencjalnego odbiorcę, kim on jest, czy przeanalizowały potencjalne persony, czy też firmy, do których mogłyby adresować swoje rozwiązania i czy to zadanie jest do nich adresowane. Sprawdzany jest też bardzo ważny aspekt z perspektywy wyzwania, które bardzo konkretnie opisywało wymagania bądź kierunek tego zadania, więc jurorzy sprawdzają, czy uczestnicy odpowiednio podeszli do tego zadania, w odpowiedni sposób przedstawili rozwiązania na postawione im zadania, bo bardzo często mamy tak, że innowacyjne pomysły czasami mijają się z rzeczywistym wyzwaniem. My przeanalizowaliśmy Właśnie te sektory Space Defense oraz Dual Use z naszymi ekspertami, którzy 10 marca tego roku spotkali się w Stalowej Woli na takim antyhackathonie. To dość nowa formuła, rzadko spotykana i stwierdziliśmy, że zanim zaczniemy rozwiązywać problemy, warto, abyśmy je znaleźli, bo dobrze zdefiniowany problem, dobrze zdefiniowane wyzwanie to jest tak naprawdę podstawa dobrego hackathonu. I właśnie w tym momencie uczestnicy, a właściwie nawet jurorzy sprawdzają, czy wyzwania, które im postawiliśmy, poprawnie zostały przez nich zrozumiane i rozwiązania, które zostały przez nich przedstawione, rzeczywiście odpowiadają tym wyzwaniom.
Mhm. No ja byłem tutaj zaskoczony w ogóle dość dużą liczbą mentorów na uczestników i bardzo mieliście takich mocno sprofilowanych, czyli rzeczywiście trafiały się osoby związane z biznesem. Ja tak jestem, powiedzmy, trochę gdzieś tam bardziej około tych technicznych rzeczy, ale są osoby bardzo mocno związane z branżą na przykład czy około wojskową, no bo dużo projektów pojawia się dronowych, więc udało wam się tutaj rzeczywiście wyjątkowy przekrój zgromadzić tych osób, nie?
Tak, my przede wszystkim na tym hackathonie postawiliśmy na jakość. Liczba mentorów tutaj też może być tym aspektem ilościowym, natomiast liczba mentorów do każdej z kategorii też była odpowiednio przemyślana i dobrana w taki sposób, żeby każdy z mentorów reprezentował pewne przekroje kompetencji, które będą niezbędne dla kilku zadań. Bo jak też sam zauważyłeś, zadania zachodzą się między sobą tematycznie, są bardzo, bardzo jakby odległe od siebie tematycznie, natomiast kwestie związane na przykład z zadaniem, które było w kategorii defense, można było podporządkować też pod trochę technologie kosmiczne. Z drugiej strony dual use, czyli podwójne zastosowanie, było mocno nakierunkowane na różnego rodzaju bezzałogowce. Natomiast sama kategoria space, mimo że mówiliśmy o technologiach kosmicznych, bardzo mocno była nawiązana do meteorologii, a w zasadzie kryzysów pogodowych i klimatycznych. Stąd też bardzo nam zależało na tym, żeby wszyscy mentorzy, którzy będą na wydarzeniu, reprezentowali możliwie szeroki przekrój. Oczywiście nie daliśmy rady znaleźć do każdej możliwej specjalizacji, natomiast mamy nadzieję, że uczestnikom tego wsparcia od mentorów nie zabrakło. I już można teraz powiedzieć, że mentorów na wydarzeniu było 50, więc tak de facto jeden mentor tak średnio przypadał na czterech uczestników, czterech, może troszeczkę mniej niż czterech. Więc można powiedzieć, że merytorycznie to była bardzo mocna i bardzo liczna obsada. Natomiast z rozmów z uczestnikami wiem, że bardzo im się to podobało, co nie ukrywam, rodzi pewne wyzwania na przyszłość, bo sprostać takiej liczbie przy wydarzeniach, które będą znacznie większe, już będzie bardzo trudno, bo będziemy mówili tutaj o mentorach w liczbie czasem może setki albo i więcej.
Mhm.
Natomiast właśnie to jest to, na czym powiedziałem na początku. Bardzo nam zależało na tym, żeby wydarzenie było maksymalnie jakościowe, żeby projekty, które zostaną opracowane, były jakby jak możliwie bliskie rzeczywistości, w możliwie bliski sposób odpowiadały na te wyzwania, które zostały opracowane i mam nadzieję, że to się udało. Po ocenie jurorskiej myślę, że będę mógł powiedzieć trochę więcej na ten temat, jakie były właśnie opinie.
Tak, bo przyznam, że mam kilka gdzieś tam doświadczeń około hackathonowych, w zasadzie i uczestnika, i mentora, no i też, jak wiesz, organizatora u nas bydgoskiego hackathonu. I muszę powiedzieć, że na przykład pierwszy raz spotkałem się z czymś takim, że jest rozdzielona wprost instytucja mentora i jurora, co z punktu widzenia kryteriów oceniania jest tutaj oczywiście uzasadnione, bo jednym z tych pięciu, o których mówiłeś, jest efekt wow, więc jurorzy zdarzą się po raz pierwszy z tym, więc ten wow będzie w jakiś sposób naturalny. Można zrobić jedno pierwsze wrażenie, więc tutaj to będzie przyjęte. Ja chcę Cię też zapytać o jedną rzecz, bo rozmawialiśmy krótko wczoraj o tym, że Ty masz też większe doświadczenia hackathonowe w ogóle, więc jestem też ciekaw Twojej perspektywy. Za mną też kilka edycji tych naszych kujawsko-pomorskich. Możesz też powiedzieć o tych Twoich hackathonach i doświadczeniach z organizacją różnych hackathonów, nie?
Tak, moje doświadczenie hackathonowe zaczęło się w zasadzie trochę przez przypadek w 2019 roku. Wcześniej w zasadzie, powiem szczerze, nie słyszałem zbyt wiele o tych wydarzeniach, a nawet jeśli słyszałem, nie do końca to rozumiałem, bądź uważałem, że nie jest to do końca zbieżne z moimi zainteresowaniami. Jestem co prawda absolwentem technikum informatycznego i gdzieś to IT w moim życiu istnieje, natomiast czy programowanie, czy jako takie hakowanie, to nigdy nie był jakiś mój konik, stąd też zawsze też miałem takie pojęcie, jak do tej pory ma większość ludzi, że hackathon to programowanie, hackathon to hakowanie. No i właśnie w tym 2019 roku zdarzył się taki przypadek, bardzo fortunny. Miłość pokierowała mnie do Krakowa, w którym to też znalazłem pracę w firmie, która zajmowała się organizacją właśnie eventów, głównie hackathonów, bardzo dużych hackathonów. Właśnie w 2019 roku po raz pierwszy miałem okazję być na takim wydarzeniu. Miałem to szczęście, że to był hackathon jeden z największych bądź największy w Europie w tamtym czasie, który liczył prawie 2700 uczestników. Więc wrażenie było ogromne. Przyznaję szczerze, że wcześniej organizując różne eventy, w tym różne festiwale, imprezy masowe, czy też imprezy, które przyciągały właśnie tysiące ludzi, troszkę bagatelizowałem te liczby, bo wydawało się, że tak przy 60-70 tysiącach na imprezie masowej, co to jest te 3000 niemalże. Natomiast wielka hala Expo, na której zgromadzonych było właśnie te tysiące uczestników, mentorów, gości i wszelkich innych osób, które brały udział w tym wydarzeniu, zrobiło ogromne wrażenie. I wtedy też poczułem, że poza robieniem imprez jako takich, festiwali, warto, żeby też efektem mojej pracy były jakieś dodatkowe właśnie projekty, które w ramach właśnie takich hackathonów powstają. No i wtedy zaczęła się ta przygoda z hackathonami. Po tym pracowałem w tej agencji przez pewien czas i miałem okazję uczestniczyć w organizacji kilku, dalej organizować samodzielnie bądź też z zespołami większymi właśnie kolejne hackathony, między innymi kosmiczne, lotnicze, typowo programistyczne, bądź też branżowe, takie kierowane pod konkretne tematyki. Jednym z takich bardzo fajnych wydarzeń było właśnie hackathon w 2023 roku, NASA Space Apps Challenge, który organizowaliśmy tutaj w Stalowej Woli.
W wydarzeniu wzięło udział w tamtym czasie około 300 uczestników i to był największy hackathon kosmiczny w Europie w tamtym czasie. Przerwa? <laughs>
Nie, nie, możemy rozmawiać, myślę. Tak, no jesteśmy tutaj w środku muzeum i w zasadzie funkcjonującego, więc to tak wygląda gdzieś w podziemiach całego budynku. Tak, właśnie zaskoczyło mnie, bo mówili, że nawet takie gdzieś tam razem z NASA, czy powiedzmy organizowane przez NASA, tak? Te około kosmiczne były wydarzenia i tutaj one się jakoś tak w miarę regularnie odbywają, to ty byłeś też powiązany z tymi wydarzeniami bezpośrednio z NASA?
Tak, ja jakby z hackathonem NASA miałem znowu styczność przez przypadek, pracując w jednej z instytucji właśnie w regionie. Organizowaliśmy wspólnie z zespołem te wydarzenia pod szyldem NASA Space Apps Challenge. Właśnie w 2023 roku tutaj w porozumieniu właśnie z Jackiem, wtedy jeszcze pracującym w gminie Stalowa Wola, w Urzędzie Miasta, wspólnie podjęliśmy decyzję, że spróbujemy zorganizować w Stalowej Woli największe tego typu wydarzenie w Europie, największe w ogóle, które do tej pory odbywało się w Polsce. A historia tego wydarzenia w Polsce liczyła już w tamtym czasie 9 albo 10 lat. Były pierwsze próby w Krakowie, w Szczecinie, w kilku innych miastach, natomiast one nigdy nie kończyły się większą liczbą uczestników niż około 50-60, które w tym wydarzeniu brały udział. Myśmy stwierdzili, że to jest dobra okazja do tego, żeby podjąć rękawice, zdając sobie sprawę, że Stalowa Wola na mapie hackathonów jeszcze w tamtym czasie w ogóle nie istniała, nie odbywały się tutaj wcześniej takie wydarzenia. Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo duże wyzwanie, ale jakby był to szalony zespół. Stwierdziliśmy, że nie ma rzeczy niemożliwych i udało się. A w zasadzie zrealizowaliśmy to, bo to nie było na pewno dzieło przypadku. Bardzo, bardzo konsekwentnie przemyślane działania doprowadziły nas do tego, że przyjechało tutaj 300 osób. Były to osoby wręcz, można powiedzieć, z całego świata. I wydarzenie odbiło się ogromnym echem. Kolejna edycja w 2024, tutaj realizowana też przez zespół ze Stalowej Woli, już przyciągnęła 600 osób, więc można powiedzieć, że w skali Europy było to rekordowe wydarzenie na przestrzeni wielu, wielu lat. No a w tym roku Spaceshield. Dlaczego? Przede wszystkim zależało na tym, żeby w pewien sposób uniezależnić się od pewnej koncepcji i wyzwań opracowywanych przez ekspertów z NASA. Brzmi to może absurdalnie, natomiast te wyzwania były kierowane do bardzo szerokiego spektrum odbiorców. Od dziecka tak naprawdę, które mogło wziąć udział w tym wydarzeniu, po osoby dojrzałe. Od zadań bardzo ogólnych, gdzie wymagano między innymi stworzenia koncepcji imprezy z okazji jakiegoś zdarzenia kosmicznego, po zagadnienia astrofizyczne bądź bardzo trudne zagadnienia astronomiczne i tym podobne. Więc stwierdziliśmy, że naszym celem jest to, aby przede wszystkim przyciągnąć dojrzałego odbiorcę, czyli tutaj plus 18, osoby, które już mają choć trochę doświadczenia, wiedzy w obszarze technologii kosmicznych, obronnych i podobnych. A druga rzecz, w pewien sposób większa kontrola nad wyzwaniami i ich lepsze dopasowanie do potrzeb rynkowych, A mniejsza uwaga na to, żeby to wydarzenie było otwarte w zasadzie dla każdego. NASA chwaliło się, że to jest pierwszy hackathon, że może być to pierwszy hackathon dla każdego. My przyjęliśmy, że jednak wolimy albo chcielibyśmy, aby przyjechały do nas osoby, które już mają troszkę więcej pojęcia, wiedzą, po co przyjeżdżają i aby te projekty, które właśnie teraz są oceniane, były rzeczywiście już takie bardziej przemyślane, z większym potencjałem wdrożeniowym i rozwojowym.
Mhm, mocno przyszłościowe bardziej. Tutaj też można dodać jednym słowem, że tutaj też udało mi się zaprosić właśnie osobę z NASA, tak, Johna, który mógł poopowiadać.
Tak jest.
Niedługo będziemy mieli misję Polaka, więc tutaj też są dobre nawiązania. I tutaj myślę, że Polska zaczyna coraz mocniej wchodzić w te obszary kosmiczne i to jest przestrzeń na to, żeby się coraz więcej tego typu wydarzeń pojawiało. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. W tym szalonym czasie jesteś teraz mocno gdzieś zajęty organizacyjnie. Udało Ci się znaleźć chwilę. Dziękuję Ci bardzo. Cieszę się, że mogę też tutaj być mentorem i że możemy też tutaj jako część chociażby Bydgoskiego Klastra Informatycznego być tutaj i przeciąć gdzieś w jakiś sposób te nasze doświadczenia. Dziękuję bardzo Ci za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo i to, co mogę powiedzieć na koniec, to zapraszam do udziału w kolejnych hackathonach, nie tylko naszych, również waszych, ale i wszystkich innych, bo naprawdę są to świetne doświadczenia i możliwość zdobycia bardzo fajnych kompetencji, a także opcji na rozwój w przyszłości. I myślę, że sam to doświadczyłeś jako uczestnik, jak i organizator, że to są naprawdę świetne opcje dla każdego, kto bierze w nich udział.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Super, dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo za obejrzenie.
Ja również dziękuję.
Jak zawsze zapraszam do śledzenia naszych social mediów i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.